Dalej lepiej. Może ten.
Nie no wiesz, miałem wpasowane buty, nie, w ogóle. Dobry, dobry ubiór.
No.
Generał mnie, wiesz, ocenił wzorowo.
Chyba, chyba dlatego, nie?
<laughs>
Bo inaczej nie widzę inaczej innej helikopter.
No. <laughs> Nagrywam tutaj. To co zapach, to mi to nie będzie przeszkadzało. Ojej. To co, na tym dalej serwerze? Dajemy się gnoić, czy...
A siedzimy na tym serwie, dobrzy ludzie są. Przynajmniej się nauczymy grać, a nie matoły, którzy nie ogarniają.
Do...
Znaczy my mamy matoły, którzy niektórzy nie ogarniają, no ale co zrobić?
Stary, to są zapasione nastolatki, chłopie, które siedzą przed tym.
Nie zawsze można mieć najlepszych, nie? Ja wiem, że my jesteśmy najlepsi.
No tak, ale wiesz, no to w swojej, w swojej klasie.
Dlatego my musimy ciągnąć tą drużynę, nie? Dlatego musimy ciągnąć tą drużynę do zwycięstwa. Za matkę Rosję.
Dobra, czyli co? Nie, no takiego mieć dowódcę jak ty, to człowieku, aż mi chłopie teraz podbudował. Dobra, ciśniemy.
No. Widzisz? No to co? Jak strzelam?
Żeby nie było, biorę szturmowca.
Czym mam grać? Snajperem czy co?
Nie, ja biorę szturmowca, bo często tutaj, wiesz, giną nasi wojacy, to będę ich budził. Ze snu zimowego.
To ja jestem na tobie, się odrodziłem.
Ja pierdolę.
Mogę na skuterze wodnym się odrodzić, to przynajmniej byśmy gdzieś popłynęli szybciej.
A my teraz atakujemy.
A tak to na razie widzę, że sztorm z buta.
Nie no, spoko, stary. Kartę pływacką mam zdaną. Pułap.
Ja jebie, już granata rzuciłem, nie?
Dawaj. Kurde, ja nie mam bazuki, nie? Pa, już chłopie cisną. Kurde, to niedobrze. Kurwa, chodź tutaj. Jeden poszedł, chłopie.
Mamy motorówkę jak coś, nie? Możemy ją ukraść.
Nie, my to musimy bronić, mi się wydaje, wiesz? <laughs> Ukradłeś ją? Stary, ja cię popcham, czekaj. Stój, ja cię będę pchał.
Ale jak ja mam strzelać? Ja chcę strzelać, bo ten helikopter.
Kurwa, nie idzie.
Ja wychodzę.
Ależ.
Ja wychodzę.
Ja też wyszłem już.
Ja wyszedłem.
Pod bramą Świętego Piotra stoję.
Tu jest amfibia, nie? W ogóle generalnie.
No właśnie, tylko ten, bazuka, nie?
A z prawej jest motorówka.
Ja biorę bazuczkę. O.
No ja strzelam człowieku w nic i nic się nie dzieje generalnie, ci powiem, nie?
Czemu? Patrz. A!
No i zaraz mi ją...
Kurde, ale dostał. Nie wiem, czy go rozwaliłem. No, rozwaliłem. Kochujki wyskoczyły, są pod tym... E... Pod tym...
Ta lipa jest taka, że ja... Ja, człowieku, ten karabin ma takiego recoila. Masz apteczkę, nie?
No daj, bo tutaj chłopie... Patrz.
Ja nie wiem, ja nie, ja nie widzę ich.
Nie widzisz ich? Możesz, możesz mi ten, przynieść ten, pociski?
Nie widzę ich. No ja mam apteczkę, nie?
No to nie, z apteczki ich nie zabiję. Chłopie, fale, ciężko trafić, nie? O.
Tam jest na drugim statku snajper znowu, nie? Latarkę widziałem.
Latarkę?
Na razie to jestem dobrym tym. Rozbroili, ale podłożą chyba znowu. O nie, dobra.
Na razie jesteś dobrym rybakiem, widzę.
<laughs> Na razie to jestem dobrym tym, medykiem, nie, stary? Tutaj jeżeli chodzi o support moich apteczek, to, to mogą na mnie chłopaki liczyć.
Stare buty wypastowane? O.
To będzie wideo człowieku, jak być me- medykiem na tej mapie, nie?
No. <laughs> Dawaj, patrz, chłopie, jak go trafię. Kurde. Pa, nie trafiłem.
Boże, znowu ten Jonszef. Znowu w plecy, w plecy, on jest na statku, ten Jonaszew cały, nie?
Gdzie?
Plecy.
Gorbaczow? Co ty gadasz?
A nasi matały nic nie robią. Jonszaf. A nasi nic nie robią, nie?
Ależ.
Matały. Człowieku, muszę tutaj...